Bajki z dziwnego czasu kwarantanny.
Ewelina Truszkowska, Korona Smoka. Część pierwsza. Czyta Oliwia Dzięgielewska. Dawno, dawno temu, tysiące galaktyk stąd, istniała kraina zwana Krainą Wiecznej Pracy. Jej mieszkańcy, jak sama nazwa wskazuje, zajmowali się głównie pracą, pracą i tylko pracą. Bo dzięki pracy mieli coraz więcej złota. A że w złocie widzieli najwyższą wartość, więc tego złota nigdy nie było im dość. I dlatego pracowali, pracowali i pracowali. Mieszkali w solidnych domkach, sąsiad obok sąsiada, odgrodzonych jeden od drugiego płotem. I chociaż domki były bardzo blisko siebie, to ich mieszkańcy rzadko rozmawiali ze sobą. No, bo przecież pracowali, pracowali i tylko pracowali. A kiedy nie pracowali, to zerkali na domki swoich sąsiadów, by sprawdzić, czy aby przypadkiem ten czy inny sąsiad nie mają więcej niż oni. A kiedy okazywało się, że ma więcej, to natychmiast dopytywali innych sąsiadów, czy aby to, co ma, zdobył uczciwie. Byli bardzo zawistni i nienawidzili tych, którzy mieli więcej niż oni. Złoto było wyznacznikiem ich własnego szczęścia i godności i każdego, kto miał więcej, traktowali jak wroga. Mieszkańcy krainy nie wiedzieli, czym jest prawdziwe szczęście. Rzadko się uśmiechali, a jeśli już, to złośliwie i tylko wtedy, kiedy sąsiadowi coś nie wyszło. Nie spędzali czasu ze swoimi rodzinami, nie okazywali sobie uczuć, a dzieciom od małego wpajali, że aby stać się kimś, trzeba być silnym, nieugiętym i pracować, pracować i tylko pracować.
I to pracować nie tam, gdzie się chce, albo przy tym, co się lubi, ale tylko i wyłącznie tam, gdzie można zarobić najwięcej złota. Krainą wiecznej pracy rządzili dwaj mężni i postawni młodzieńcy. Król Dudek i czarodziej Moraw. Mieszkali oni w pięknym pałacu i należycie nagradzali swoich poddanych za pracę, dzięki czemu ci byli coraz bogatsi. I chociaż z pozoru wszystko było dobrze, to jednak król Dudek i czarodziej Moraw nie byli do końca zachwyceni tym, co się dzieje w ich krainie. Widzieli bowiem, że w coraz większym bogactwie poddani zaczęli zatracać dobro, że zaślepiało ich złoto i zawiść, a co najgorsze, coraz częściej nabierali przekonania, że wszystko im się należy, jak psu kość. Pewnego dnia, gdy słońce prawie sięgało zenitu, Dudek i Moraw rozmyślali w swoim pałacu nad tym, co zrobić, żeby poddani w końcu się przebudzili i zaczęli prawdziwie żyć. Król Dudek wpadł na pomysł, aby skrócić im czas pracy. Jeśli będą krócej pracować, to rodziny będą miały więcej czasu dla siebie i zaczną ze sobą więcej rozmawiać, pomyślał Dudek. Jak pomyślał, tak zrobił, ale srodze się zawiódł. Owszem, poddani mieli więcej wolnego czasu, ale nie spędzali go tak, jak zaplanował król. Zamiast spędzać wolny czas w swoich domach z rodzinami, zaczęli spotykać się przed swoimi płotami, chwaląc się sąsia- sąsiadom swoim dobytkiem. Przekonywali jeden drugiego, kto ma więcej, i wytykali palcami tych, którzy mieli mniej, albo tych, którym bogactwo się nie należy. My mamy dużo, bo zarobiliśmy, a wam dał Dudek i Moraw za nic, krzyczeli jedni. Wam nie dali, bo wam się nie należy, odpowiadali inni ze złością. A nawet to, co macie, powinno wam się zabrać, bo zdobyliście to nieuczciwie. I tak każdego dnia kłótniom i wyzwiskom nie było końca.
Sytuacja stawała się nie do zniesienia. Zrozpaczony i bezradny król Dudek przywołał w końcu Morawa i tak mu rozkazał. Czarodzieju Morawie, musisz jak najszybciej znaleźć rozwiązanie. Jak dalej tak będzie, to kraina nam się rozpadnie. A jak się rozpadnie, to ty pierwszy będziesz bezrobotny. Do jutra masz to załatwić. Czy to jasne? Oświadczył król. Moraw wiedział, na czym stoi. I wiedział, że musi coś wymyśleć. Myślał, myślał, myślał. Potem zasiadł przy księgach czarów i nerwowo zaczął szukać odpowiedniego zaklęcia. W końcu znalazł. Przynajmniej tak mu się wydawało. Wybiegł z księgą, dumnie stanął na schodach pałacu i wykrzyczał zaklęcie. Abracadabra, złoto giń, hokus pokus, zacznijcie żyć. Po wypowiedzeniu zaklęcia udał się szybko do swej komnaty i zmęczony wielogodzinnym myśleniem zapadł w sen. Miał nadzieję, że gdy się obudzi, zaklęcie będzie już działać. Ale nie wszystko było tak, jak sobie zaplanował. Otóż we śnie nawiedził go duch, który przemówił do niego takimi słowami. Morawie, oj Morawie, nie masz ty takiej mocy i mieć nie będziesz, aby wpłynąć na emocje i umysł człowieka. Na nic twoje zaklęcie. Zrozpaczony obudził się w środku nocy i nie mógł już zasnąć. Biegał jak obłąkany po komnatach i na tyle zdały się jego zaklęcia. Na dodatek stało się jeszcze coś, czego ani Dudek, ani Moraw nie mogli przewidzieć w swoich najgorszych snach.